Hej, tu Patryk i Lego. Dzisiaj mm, będziemy nagrywać Minecrafta. No więc tak. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, no więc zaczynamy.
Słuchajcie, dzisiaj pokażę wam moje różne bazy. Domek wam pokażę. No i ym, tak dalej. Zobaczymy, co będziemy jeszcze robić. Idę wam pokazać, bo to jest moja pierwsza baza. No jak widzicie, to jest za drzewem. Tu mam jeszcze kolejną bazę. To pokażę. Tu się schodzi. No tu mam skrzynkę z płytami. Tu mam, y, tu wam pokażę zaraz. No i tu sobie macie różne płyty i tu wkładacie do tego. Tu mamy skrzyneczkę. Tutaj takie rzeczy. Tu jest jeszcze dywanika tu nie mamy, trzeba sobie... O, jest dywanik. No i tak. Wychodzimy do góry. O, i tu wam jeszcze pokażę, gdzie jest mój domek. Tylko poczekajcie, widzowie. Czekajcie, trzeba sobie chyba podlecieć. Gdzie jest? O. Tam jest mój domek. Jak widzicie. Zlatujemy sobie. E, co ja zrobiłam, widzowie? Odbudowujemy. Idziemy tu, tu jest moja chałupka. Jak wi...
Patryk. Patryk. Baterie. Tu mam krzesiwo T N T, tu mam diamentowe, złote, łuk, diamentowy mieczyk i zbior, zbrojkę. Komputer się włączył.
Czekajcie, bo nam się komputer wyłączył. Zaraz włączymy. Czekaj, teraz szybko trzeba. Już zaczynamy.
Tak. Yy, już. Tu i wychodzimy do góry, bo, bo chcę wam pokazać jeszcze jedną kryjówkę. Bazę. Zamykamy, a więc ona jest tu. Idziemy. Tu mamy zejście na dół. Skrzyneczkę, jeszcze nic, nic z niej nie wzięłam. Nie dałam. Wychodzimy. Czekajcie, tu mamy domek gdzieś, tak? To chyba. Tak, tu. Czekaj, muszę... Yy, co? Jest nasza chałupka. Tam. Tam jest moja, yy, mój domek. Czemu ja podlatuję? Tu wam jeszcze pokażę. Pokażę wam tu jeszcze. Tu wam jeszcze nie pokazywałam. Patrzcie. Zakrywamy to czarnym dywanikiem, to jak bedrock. Nie ma tu czarnego dywanika.
Tu jeszcze. A nie to. Ej. O, super. Wzięło nam się. To zielony ja. Gdzie jeszcze on już? O, tu jeszcze. No i śpimy sobie. Poczekajcie, ja się śpię. Prześpię tylko. Niszczymy. Poczekajcie, poczekajcie. Tu, tu, tu. Chodźcie. Tu wam jeszcze pokażę. Wiem, że tu byłam. Tu mam płytę. Skrzyneczkę. Łóżeczko. I tu mam jeszcze skrzyneczkę taką normalną. Skrzyneczkę z płytami oczywiście. Że to już koniec. A tu jeszcze sobie zrobimy. Takie sobie tu zrobimy przejście. No i tu też będziemy mieć jakąś bazę, nie? Widzowie? O, patrzcie, widzowie, co ja zrobiłam. Ej, dobra, dobra, dobra. Tu nic nie ma, widzowie. Więc tu, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Sobie zakrywamy, bo tu nic nie ma, kompletnie nic tu nie ma. Idziemy. Ej. O. Tu i tu jeszcze za drzewo będziemy mieć. Chcecie? Tu będziemy mieć tak. Dobra. Poczekajcie, bo ja sobie tu pochodnie muszę dać. Tu oczywiście. Tu. Czekajcie. Tu. Tylko ja się tu... No bo już myślałam. Tu takie małe, tu dobra, no spoko, spoko, no ale...
Robimy takie miejsca. Tu jeszcze. No i tu będziemy mieć takie wejście. O. To sobie jeszcze damy tu dużo, dużo, bardzo dużo, dużo pochodni, żeby wszystko tu było widać. Co tu mamy. Tak. Aha. Tu, tu, tu sobie damy, tu sobie damy, tu sobie, a nie da się, czekajcie, tu sobie, nie, no nie da się, dobra, już dość. Tu może, tu może, tu może, tu może, tu może, gdzie? Nie, tu się nie da. Tu, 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 tu sobie jeszcze wstawiamy pochodnie, żeby było wszyściutko widać. Tu może czarny dywanik będzie u nas. Tu. Cyk. Tu sobie ładny, czarniuśki, tak jak bedrock dywanik. Może nie bedrock, ale no. Dobra, nieważne. Co tu? Teraz tu robimy. O, bo wiem, wiem. Tu zostawimy. Tu zostawimy. Tu widzowie, zobaczcie tu. Tu, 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 tu. Tu mamy takie ładne, fajne. Upsik. O. Tu. I słuchajcie. Teraz sobie tu wykładziemy zielonym dywanikiem. Hop, hop, hop. Cyk, stawiamy. Tu już nie. Też. Dobra, patrzcie, jak to ładnie wygląda. Teraz sobie tu wystawiamy. Poczekajcie, to sobie tu opróżnimy. Cyk, cyk, pyk, myk. O, tu skrzyneczki.
Skrzyneczki tu sobie damy. O, cyk, cyk. I teraz druga skrzyneczka tu będzie. Ładnie się nam postawiło. Tylko, o, tu możemy mieć łóżeczko. Czekajcie, czekajcie. Tu możemy mieć jeszcze co? Co tu jeszcze możemy mieć? Może, może. Nic już. Może coś w skrzyneczkach jeszcze jedynie. Tu miksturkę. Trojkę.
No to już kończymy filmik. Mówię jeszcze, żebyście zasubskrybowali i zalajkowali nasz kanał. I kończymy.